Moi drodzy, moi kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. No i teraz zaraz po prostu dobiję 21 level, bo mam dosłownie 380 fejmu mi brakuje, więc to już po prostu, no zaraz po prostu go wbiję. Najpierw, ojejku, <laughs> najpierw otworzę tylko szybciutko kalendarz na 12 i 13. Tutaj mamy 12. I to są skarpety? Boże, ja nie wiem, co to jest. Może skarpety faktycznie. No nie mam pojęcia zielonego. A w 13 jest <laughs> taki reniferek, w sensie taka opaska reniferek, słodkie nawet, w sensie tak mi się wydaje. Jakby może mnie słabo słychać, znaczy słabo w sensie, no mój głos brzmi bardziej jakiś zmęczony czy chory, bo mam lekką chrypkę i w ogóle to tak. <laughs> Dobra, teraz powinno mi się wbić levelek. Jest 21. Co ja dostałam? Jakie buty? Jakby one mogą być z VIPa, ale nie wiem, no. Taką spódnicę i takie, no słabe te prezenty. Ale dobra, wezmę te buty, tylko może jakoś zmienię. Dobra, myślę, że takie są w miarę okej. Jakby to i tak nagroda za level, więc Bóg wie, czego to tutaj tak nie zdziała. No więc co, dzisiaj po prostu odcinek co myślę o BooniePlanet, no więc zaczynajmy.